Wszyscy dobrze wiemy, że Kopiuj Wklej to najlepszy program i podcast w Polsce. Ale co jeżeli byśmy zrobili dwa podcasty w tygodniu? Czy to nam się może udać?
Jasne, że tak.
Oczywiście. Nie, nie mamy życia.
Jeżeli... O, pff, dziękuję bardzo, Pawle, za powiedzenie tego. To zabolało. Jeżeli chcecie, żeby były dwa podcasty Kopiuj Wklej w tygodniu, wtorek, piątek, dobre dni pasują? Pierdolnijcie lajka, mordeczki, tysiąc lajków pod tym filmikiem. Ja wiem, że to brzmi jak taki typowy youtuber, ale jeżeli się uda, robimy to. Po prostu
Nauczmy się, że nie ma niczego za darmo, no. Koniec.
Tysiąc lajków, uderzcie w tego dzwona, yy, yy, kup, kupujcie nasz merch.
Witajcie w programie Kopiuj Wklej. Programie, który udowadnia, że Wikipedia jest mało wiarygodnym źródłem informacji, ale wystarczającym, żeby ukończyć edukację. Dzisiejszym prowadzącym, naszym edukatorem z dziedzin nauki jest Paweł Rosa, a my adeptami, studentami tej wielkiej, pers- wielkiej persony jest Janek i Krzysiek.
piętnaście podejść. piętnaście podejść, że powiedział nasz... Pie... Janek... Janek od dziesięciu minut próbował powiedzieć ten tekst początkowy. Bo się uparł, że powie bez tekstu napisanego z pamięci. piętnaście podejść.
I dwadzieścia minut zakładał tą czapkę, żeby dobrze na nim wyglądała. Układał ją pod dobrym kątem i tak dalej.
A wcześniej pół godziny układał jądra, żeby dobrze się ułożyły, że mógł siedzieć przez te...
A nie, to to zawsze się dobrze układa. Zawsze jest na lewo i na prawo, jest dobrze.
Do... What the fuck? <laughs> Dzieli na nogawki. Okej, dobra.
Jesteś obrzydliwy, Krzysztof.
To w jakim wieku osiągnęliście ten, ten wiek, kiedy wasze jądra się na tyle rozluźniły, że mogliście zakładać nogę na nogę?
I to jest ten moment, kiedy przerywasz mu, mówisz weto <laughs> i jesteś ciekaw.
<laughs> Nie, czekaj, ja, ja, on mnie on mnie zainteresował. Ja jestem ciekaw dalszy, co powie.
W którym momencie mogliście siedzieć tak jak stary dziadek, że mogliście zakładać nogę na nogę? Bo jak jesteś za młody, nie jesteś w stanie tego zrobić.
Jak to? Ja zawsze byłem w stanie to zrobić.
Ja też mi się tak
Poczekaj, no pokażę ci.
Znaczy, mi, mi
wydaje.
Tak, tak, tak.
w wieku trzynastu lat y, jądra z, zeszły z żołądka, z brzuszka.
Okej. <laughs> Okay.
A nie, no zawsze byłem w stanie.
Prawie... Z...
Nigdy nie miałem z tym problemu.
Nigdy? To większość młodych chłopaków mówi, że nie jest tak w stanie siedzieć. Ja też nie mogę, bo miałem zbyt opuchnięte...
Bo oni się boją po prostu.
Ja miałem opuchnięte fioletowe jądra, bo byłem taki jurny. I w pewnym momencie tak się rozluźniły.
Smocze jądro miałeś.
Rozluźniły się, teraz już wypadają z nogawki bokserek i bez kłopotu mogę tak zrobić.
Ale to chodzi, rozrodził się moszna, się roz, rozciągnęła trochę.
Tak, tak, tak.
A nie, to ja dużo moszna zawsze miałem, więc na luziku.
A, bo ty jak byłeś mały, to ciągnąłem.
<laughs> Ciężarki przymocowywałem sobie do, do niej.
A później kapnąłeś, że to w rekordach chodzi o długość prącia, nie moszny. Ale okej.
Czy po prostu czasami też się chowały jądra z powrotem do brzuszka i było, i było okej.
Okej.
Mogłem sobie zakładać z nogi na nogę. Przejdźmy do artykułu, co? Gotowi jesteście? Losujemy?
Jestem gotowy.
Bardzo.
Tak, proszę bardzo.
Jak miasto wyjdzie, to popełnię samobójstwo. Zabiorę Krzysztofa z sobą. <laughs> Nie będzie chciał, ale go zabiorę.
Dzisiaj ściszę Pawła nawet.
<laughs>
Już ściszyłeś?
O, okej. Okay. Henryk Łaskawy.
Książę austriacki.
O! Lekcja historii dzisiaj.
Żył w trzynastym, na przełomie trzynastego i czternastego wieku. Henryk był synem Albrechta pierwszego Habsburga i Elżbiety Tyrolskiej.
Nie zgadnę. Łaskawy dlatego, że oszczędził jedną z dwudziestu osób, które zamordował.
dwudziestu tysięcy. To było średniowiecze, Janek. Tam ludzie umierali jak muchy.
Ale łaskawy, bo to jedną oszczędził.
To jedną oszczędził, tak.
Widzisz tą reklamę? To Lidl zrobił, że Mieszko oszczędzał?
Nie, nie kojarzę.
Nie.
Taką fajną reklamę zrobili, że tam jest jakiś, jakiegoś gościa łapią przestępcę, rzucają go przed króla, żeby obciąć mu głowę i siedzi jaki Mieszko i tak oszczędźmy go. I nagle wchodzi reklama Lidlo, Lidla, już Mieszko oszczędzał. I miałem takie, kurna, to jest dobra reklama.
To, to, to jest genialne, przyznaję.
O Boże, cudowne.
Pierwszy król Polski.
Bolesław Chrobry.
Bolesław Chrobry.
Pierwszy władca Polski.
Mieszko.
Mój koleżko. Mieszko, Mieszko. Mój koleżko.
Syn Bolesława Chrobrego.
Mieszko drugi.
Uuu, damn boy.
Uff, ja się spociłem, ja pierdolę.
He good. He good.
Dobre, dobrze.
<laughs>
To jest cholera.
Jego bratem bliźniakiem był Albrecht drugi Kulawy.
I mieli z niego Brecht. Musisz kliknąć Grzesiek chyba.
Jestem ciekaw, dlaczego Kulawy?
Nie możesz kliknąć.
Nie mogę kliknąć, tak wiem.
Paweł, dlaczego kulawy?
Starał się o...
No.
A nie wiem, może, może, może...
Czy spotkaliście się z tym, że ktoś mówił a propos, e, a propos dziewczyny, że nie kulawa? Bo ja się spotkałem z
Nie
Nie.
czymś takim.
kulawa.
Co to znaczy? Co to znaczy?
Nie kulawa.
Że niezła.
E, raz było, raz, że niezła, no, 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 że, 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 że ładna dziewczyna, no, że ładna dziewczyna.
Aha, nie, nie wybrak... niewybrakowany towar.
Tak.
Ta, ta, coś takiego, no, no, no.
A to słyszałem nie tylko...
Wiecie co, bo ja miałem, pamiętam, pracowałem kiedyś, dlaczego gdzieś się pierwszy raz spotkałem z takim określeniem? I według mnie to jest to strasznie, straszne określenie, ale to powiedział taki...
No my mówiliśmy niezła świnia, więc myślę, że to nie jest aż takie złe określenie.
Ale lożka.
Uuu!
Nie, ale autentycznie to było tak, że chciałem podziękować koleżance, wtedy jeszcze pracowałem yy, dorywczo, chciałem podziękować yy, koleżance, bo wypożyczyła dla mnie książkę do, do pracy inżynierskiej z biblioteki na Politechnice. No i tam dałem czekoladę chyba i oddałem tą książkę, tak? I, yy, i to jej pracodawca yy, podszedł do jej biurka i tą książkę zobaczył i napis- ja napisałem dziękuję po prostu, bo wiedziałem, że przyjdzie następnego dnia, ja zostawię, żeby, no wiecie, no podziękowanie, żeby nie przychodził, bo wiedziałem, wiedziałem, że następnego dnia mnie nie, nie będzie.
Z, z, z...
Mein Kampf.
No.
Taki <laughs> leżący Mein Kampf, dziękuję.
Szef sobie zajumał tą książkę, zabrał.
Nie, a te, nie, a ten szef tak przegląda, patrzy, no, nie kulawa. <laughs> Takie rzeczy. Takie what the fuck, naprawdę?
Właśnie ja słyszałem, ja słyszałem nie kulawa w odniesieniu do nie, nie kobiet, ale ogółem nie kulawa, że jakaś akcja nie kulawa, usłyszałem parę razy.
Nie, a właśnie ja, ja, ja miałem odnośnie właśnie takie straszne, naprawdę, to, to było tak dziwne i takie wieśniackie. Ach, dobra, koniec.
Jak jesteś czyimś szefem, to tak.
Koniec z kulawem.
Hmm. Ale świnka to, to, to jest już ten.
Nie sądzicie, że często się można spotkać w Polsce z takim szefem, który jest burakiem, ale nikt mu nic nie może powiedzieć, no bo to jest szef?
Jest tak często i nie podoba mi się coś takiego.
Bo tak jakby pięćdziesiąt procent tych dużych prezesów to są z takiego starego, wieśniackiego kolesiorstwa.
No.
Kolesiarstwa i dla kolesiostwa.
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 Przepraszam, dziękuję. I no i tak, tak zostanie, dopóki nie wymrą.
Yy, W tysiąc trzysta czternastym roku Henryk ożenił się z Elżbietą von Virneburg, bratanicą arcybiskupa kolońskiego Heinricha von Virneburga. Umowę małżeńską podpisano w tysiąc trzysta czternastym. Henryk chciał w ten sposób uzyskać jego głos elektorski niezbędny do wyboru na króla niemieckiego swojego brata Fryderyka Pięknego.
Uuu, ale on... Uuu.
Jestem ciekaw, jestem ciekawy, czy był naprawdę piękny.
Był jedynym, który nie miał zdeformowanej twarzy.
No, w sumie.
Po porodzie, więc...
<laughs> Starali się utrzymać czystą linię krwi,
Był,
I to nie był dobry pomysł.
więc to, to, nie, to nie był dobry pomysł.
według mnie po prostu był, symet, był symetryczny, tak, koniec.
Połowa osób urodziła się cyklopami. <laughs>
<laughs>
W następnych latach uczestniczył w walkach na terenie Niemiec. W tysiąc trzysta dwudziestym drugim w bitwie pod Mürchdorfem dostał się do niewoli. Został przekazany królowi Czech Janowi Luksemburskiemu,
I tam grał Szczypiorniaka.
który uwięził go na dwa miesiące na zamku Krivoklat. Wolność odzyskał,
I same klapsy miał codziennie. Uuu.
Wolność odzyskał po zapłaceniu dziewięciu tysięcy grzywien srebra. Ile to grzywna srebra?
Nie pamiętam. Jak kiedyś...
A pamiętałeś kiedykolwiek?
Chyba...
trzydzieści grzywien sreb- srebra?
Bo kiedyś było, że, po, że
dziewięć tysięcy grzywien srebra.
A.
podbili Turcy, albo ktoś podbił jakiś zamek polski i za ileś go grzywien tam odkupili, jakaś była taka historia, coś takiego.
No.
I kiedyś mówili, jak dużo to jest. To chyba jest dużo. To jest dużo.
Ja właśnie nie spotkałem się szczerze z tym, jak się uczyłem historii.
A jest, a można kliknąć w...
Nie można.
Nie można.
E, ale był ten polski męczennik, który wyjechał gdzieś, tak,
Fuck. Wojciech.
Święty Wojciech został...
katechizować i został zamordowany i potem wykupiono go za tyle, za jego wagę w złocie, jego ciało. E, pobyt w niewoli nadwyrężył jego zdrowie.
To był pierwszy raz, kiedy król użył wrażenia, jaki tłusty skurwysyn.
<laughs> Pobyt w niewoli nadwyrężył jego zdrowie i przyspieszył śmierć, zmarł bezpotomnie. Jakbyśmy żyli teraz w średniowieczu, jakie byście mieli... Jesteśmy jakimś arystokratycznym rodem, jakby, jakie byście mieli przydomki? Jakie chcielibyście mieć, ale jakie... Pra... Inaczej, jakie chcielibyście mieć, ale jakie prawdopodobnie by zostałyby wam nadane?
O, to jest dobry, dobra rozkmina. E, Jan dwudziesty pierwszy Zapominalski. Ja często gubię wątek.
To, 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 jest, to jest ten, jaki byś miał, ale jaki chciałbyś mieć na przykład?
Czasami gubię wątek.
Dobry z tym zapominalski, dobry.
A... Do Zapominalski, bo ja mam tak, że na przykład opowiadam historię... Znaczy, coś mi się przytrafi, chcę o czymś opowiedzieć i strasznie mi to wypada z głowy, wiesz. Szybko gubię wątek jakiś, co chciałem powiedzieć w trakcie mówienia. O dziwo, prowadzę podcast, <laughs> więc to jest głupie, ale mam wrażenie, że tak by mi było. Ale to, co jakbym ja chciał, żeby mnie nazywali, cholera.
To może pomyśl, a Krzysztof, ty masz coś w głowie?
Rozkmina. Ty miałbyś nie nożycoręki, ale coś ze scyzorykiem, bo masz scyzoryk zawsze obok siebie.
Mhm. Tak.
Ja bym dał coś niebezpie- niebezpieczny?
Paweł trz...
Słuchaj, ja wyszedłem z więzienia, tak? Ja, ja...
Paweł trzeci pierdolnięty po prostu.
<laughs> To mi, by mi dali, ale bym chciał inny. Chciałbym...
Paweł Szalonooki.
<laughs> Czekaj, nie wiem.
Eee...
E, ja wiem, jakbyśmy Krzyśka wzięli.
No.
E, jak to jest cranky? Po, taki grumpy,
Grumpy chciałeś powiedzieć.
Gram.
grumpy Krzyś. No to jak to jest?
Krzysztof Krysiak Zakolarski pewnie bym miał.
Krzysztof, Krzysztof drugi niezadowolony. <laughs> Nie wiem.
Coś takiego. No, no, no. Narzekający.
Jak był Iwan czwarty Groźny, to mógłbym być, nie wiem, pochmurny.
Pochmurny.
O, Krzysztof czwarty pochmurny.
A ja bym chciał mieć... Nie wiem, w sumie nic nie wymyślę.
Oczywiście, jeżeli oglądacie ten podcast, yy, program na YouTubie, to napiszcie nam w komentarzu, jakie wy byście yy, chcieli mieć, ale jakie byście prawdopodobnie mieli przydomki.
Je, ja bym lepiej powiedział.
Jakie byście chcieli mieć, a my napiszemy, jakie byście mieli.
Niech... O... <laughs> Lepiej by było, jakby nam dodali. Ja, ja chciałbym zobaczyć propozycje innych z zewnątrz.
A to może też być ciekawie.
<laughs> Janek Kępa Obciągalski, dobra.
Ciekawie. Ale jaki bym chciał, się cały czas zastanawiam.
Ja też nie wiem, co bym chciał, no.
Łaskawy to tak trochę... Jak łaskawy to brzmi... No tak trochę kiepsko. W sensie, że, że słaby jesteś, nie?
Paweł,
Tak trochę.
Paweł trzeci gwałciciel. <laughs> Paweł trzeci pogromca placów zabaw.
Bo masz... Łokietek był niski. Eee, poczekaj, łaskawy, groźny był Iwan Groźny.
Ja bym chciał dla P R-u, żeby był Krzysz- na przykład Krzysztof drugi, trzeci szczery.
Ja bym powiedział, że...
Uuu.
Ja bym powiedział, że Andrzej, a Andrzej pierwszy rapowy na przykład.
Wielki.
To jest, to jest dobre.
Szczodry.
To jest dobre. Hot, hot, hot Andrzej.
Andrzej Pier... Andrzej pierwszy naganiaczowy. O. <laughs> Nie, to mówiliśmy o Izaku, że Izak ma.
<laughs> Wielkiego.
No.
<laughs>
<laughs> Jak on strzeli z shotguna?
Możemy przejść do następnego artykułu w takim razie?
Tak, poproszę.
E, tak, nie chcemy kliknąć żaden link? Nie chcemy, dobrze.
Nie.
<laughs> Krzysztof od razu.
Dalej jedziemy.
Nie! Nie!
Ale grzywin. Ja sobie na przyszłość zapiszę, ile to jest jedna grzywna.
Trzeba się dowiedzieć.
Kiedyś wylosujemy, tu jest tylko półtora miliona artykułów.
Błagam, tylko nie miasto. Hmm. E, Dayot, Up, Dayot Upamecano. Francuski piłkarz występujący na pozycji obrońcy. Od dwa tysiące siedemnastego roku jest zawodnikiem R P.
Dobra, weto, weto.
Teraz super, dziękuję. <laughs> Super. E, odmiany alotropowe, alo, odmiany alotropowe żelaza.
Znam wszystkie.
Dawaj.
W sensie wiem, nie, nie pamiętam nazwy, ale wiem w jaki procent... A nie, ja stali znam.
Uuu, zawiodłeś mnie.
Fuck.
Zawiodłeś mnie, chłopie. Znane są...
Ile ma stal?
Nie, ale chodzi ci o... Tam jest taka tabelka pewnie z takim śmiesznym... I chodzi ile ma węgla? Nie, ja znam stali, bo stal, stal ma węglo i, żel- i żelazo. I w zależności od temperatury przejścia.
Wydaje mi się, że trochę się pomyliłeś, wiesz, ale dobra, nieważne.
No dawaj.
Yy...
Znane są cztery alotropowe odmiany żelaza trwałe pod ciśnieniem atmosferycznym. Żelazo alfa, beta, gamma, delta i epsilon. I to jest, epsilon jest formą wysokociśnieniową. Odmiany alotropowe żelaza występujące przy ciśnieniu atmosferycznym są istotne w przypadku metalurgii i inżynierii materiałowej.
Piątkę miałem z materiałoznawstwa.
Ze...
Piątkę!
<laughs> Okej, przepraszam.
To teraz sprawdzimy go, sprawdzaj go.
Janek,
Dawaj, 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 dawaj.
Ale ja o stali jednak wiem.
Janek miał piątkę z hydro... Jak to było?
Nie miałem piątki. Nie, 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 to była, to była istna trzy i pół.
Jak się nazywa ten przedmiot?
Eee, hydro, hydrologia.
Dynamika płynów w sensie?
Hydrologia. No to zna się na wódeczce teraz.
Tak. Mm, wiadomo, absolucik.
Ze wz...
Mm.
<laughs> A nie, masz rację z tym węglem. Coś jest. Ze względu na różnicę w rozpuszczalności węgla. Okej, są istotne ze względu na różnicę w rozpuszczalności węgla.
A, czyli jednak.
Odmiana alotropowa występująca w przypadku wysokiego ciśnienia nadaje się do opisu wewnętrznego jądra Ziemi, które, jak się uważa, składa się zasadniczo z krystalicznego żelaza o strukturze epsilon oraz niklu. Co macie do powiedzenia o tym?
Chciałem...
Udowodnijmy teraz, że jesteśmy mądrzy.
Ja rozwi- rozwieję wszelkie wątpliwości i kiedy powiedziałeś jądra ziemi, chciałem zrobić <laughs> i
Tak?
Zrobiłeś. Z- zrobiłeś. Udałem, że nie słyszę, ale zrobiłeś.
Jesteśmy prostymi ludźmi.
Jesteśmy prostymi ludźmi.
E.
Jest twarde i kruche, albo elastyczne i wytrzymałe.
To... I...
Żelazo?
Yy, w sensie
Może być twarde i kruche, albo bardziej elastyczne.
stal, stal, chodzi o stal, tak?
No bo.
No, a nie żelazo.
Kopiemy dziurę przez środek ziemi. Skaczemy do środka.
Hmm.
Czy to wygląda tak, że lecimy, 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 wylatujemy po drugiej stronie, tracimy trochę, znowu spadamy i tak siu, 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 aż do środku w jądrze ziemi zostajemy.
Tak w międzyczasie gi- giniesz.
Ale teoretycznie.
A nie powinno być tak, że... Ktoś gdzieś kiedyś widziałem jakieś...
Jądro ziemi jest y, wypalone.
Na jakieś ma... Na jakimś teście fizycznym gdzieś kiedyś było takie zadanie, że policzyć grawitację przez...
Puste jest.
A to nie powinno być tak, że twoja energia potencjalna zależy od właśnie wysokości, od grawitacji. Więc stojąc tutaj masz taką energię potencjalną, a przy jądrze masz zero. Czyli skoczysz, zamieni się na kinetyczną i idealnie, jak pojedziesz po drugiej stronie równo, się skończy ci cała kinetyczna i będzie znowu potencjalna. I się zatrzymasz.
Mhm.
Ale
I koniec. I jesteś. I energia potrzebna do zrobienia tego to jest zero.
ale to nie, nie, nie spadniesz znowu?
Kurwa.
Okej,
No jak nie się czegoś nie złapiesz, to pewnie się spierdolisz.
okay, znaczy w sensie to, co powiedziałeś, to jest dokładnie to, co ja wcześniej powiedziałem, że po prostu z jednej strony spadasz, hamujesz przy drugiej i ziu, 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 ziu.
No ale zakładam, zakładam, że cię złapią ten. Taką dadzą na przykład, y, ta, tak jak Spider-Man robił sieć i będziesz w nią wpadał tak.
<laughs> Jak w epoce lodowcowej, jak był ten, ten, ta wiewiórka, co wpada do jądra ziemi. I
U Dominika w Hot szesnaście, bo jak ona się nazywa?
Skocz?
Skrat, skrat, skrap,
Skrap? Skrat?
Skrat? Skrap? Skrap, ta da da ta? Skrat.
I, i, I było coś takiego, że ona wpada do jądra ziemi, poruszyła tym jądrem, że ono zaczęło w ogóle wprawiła ją w, w, w ruch, <laughs> jądro ziemi i przez to zaczęły się...
skrat?
Yy, kontynenty zaczęły się poruszać.
Odwilż zaczął się pewnie. A, okej.
<laughs>
Tak.
Okay. Racja, bo już zapomniałem, że...
To, to było bardzo śmieszne.
Co sądzicie o epoce lodowcowej? Jako pierwszej części, w sensie, bo to było w trakcie naszego dzieciństwa, to wyszło...
O, dobry, do, dobry film, ale potem
Spoko było, fajne było.
Klasyk.
wymilkowany. Tak samo jak Shrek, który, która już
No.
Tak, zgadza się.
piąta część powstaje.
Tak samo jak lakarnum, no.
Tak. Zgadza się.
<laughs>
<laughs> Dawaj następny artykuł.
<laughs> Nie, ja chcę tutaj się zatrzymać na sekundę. Mi się podobają takie tematy jądra ziemi, kosmosu, <laughs> życia. Jeżeli odnajdziemy kiedykolwiek jakąś formę życia pozaziemską, uważacie, że będzie na, e, stworzona ze struktury węglowej, na podstawie węgla, jak ludzie, czy nie?
Będzie trzymana w getcie.
Nikt nie wie tego, więc...
Nie chcę, bo to może, to jest tak samo jak y, rozważać, co, jak będzie wyglądać gospodarka po, po, po wirusie. To jest dokładnie jak będą, jakie są scenariusze. Wszyscy przewidują swoje scenariusze, a jeszcze się to nie skończyło.
Nie, to jest tak... Janek, rzuć takim żartem, który jest teraz na tobie. To tak jak rozważać, jakby się odbędą wybory w Polsce. <laughs> Nikt tego nie wie.
Niby, to, niby tak, ale trochę nie. <laughs>
Po co, wiesz, to jest tak, że omawiasz jakiś temat, który w ogóle kompletnie wychodzi poza ludzkie myślenie.
Znaczy, nie, no jak...
Najpierw musi się coś zadarzyć, żebyś mógł coś przewidzieć.
Ale na podstawie obecnej wiedzy wiemy, że jedynym takim pierwiastkiem będzie węgiel, no nie?
Nie wiem.
Okej. Weszliśmy na tematy, których nie rozumiemy.
Nie tylko.
Losujemy kolejny artykuł.
Nie tylko.
Ja myślę, że tutaj mądrze sobie porozmawiamy w ogóle. Ło, czasoprzestrzeń, ło, hurdur. Montregard, miejscowość i gmina we Francji w regionie Owernia-Rodan-Alpy w departamencie Górna Loara.
Mamy tylko jedno weto.
Tak.
<laughs> Według danych na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty
Możemy przyjąć zasadę na wieki wieków, że weto idzie zawsze na piłkarza.
<laughs> Jak, jakiegokolwiek sportowca.
Ale jak, jak, będzie, jak będzie dwóch, to piłkarza.
Ej, ej, ej!
Mamy szansę zakopać ten sport.
Sami własnoręcznie zniszczymy ten sport w Polsce.
To jest, to jest plan.
Zamieszkała przez pięćset osiemdziesiąt jeden osób. Gęstość zaludnienia wynosiła piętnaście osób na kilometr kwadratowy.
O Boże.
I to tyle będzie.
Dlaczego zawsze losuję takie malutkie miejscowości? Wsie.
A to jest ciekawe.
Zawsze.
No bo jest ich po prostu w pypę.
A, i druga rzecz.
Kiedy, kiedy trafimy na Warszawę?
I druga rzecz. Chciałem zaznaczyć, że ten artykuł, Boże artykuł, no ten o alotropu, altro, altropo, tak, zgadza się,
Ale o alotropowych formach węgla.
Żelaza.
yy, żelaza.
Dziękuję.
To jest pierwszy bardziej naukowy, powiedzmy, taki, może powiedzieć o takich bardziej
Jasne.
rzeczach w naszym podcaście.
Ale my też nie za dużo jeszcze tego nagraliśmy w sumie, więc...
Ale to ile?
Więc...
Który to jest nasz e, siódmy chyba już.
Siódmy.
No, no to, no to sporo.
Dopiero po siedmiu, po siedmiu odcinkach.
Co macie do powiedzenia o Montregard?
Chciałbym pojechać, pewnie nigdy nie będę. Żałuję, przepraszam. Z góry przepraszam.
Tyle jest miejsc na świecie, jednego życia nie starczy.
Nie, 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 nie. Przepraszam.
Ja bym tam chciał pojechać i tak stópkami ugniatać wino, bo się założy, że tam ugniatają. To dla mnie każdy Francuz to robi.
Osta...
Siedzi i stoi.
Tam biorą gościa, który płaci pieniądze i go odwracają i głową u nim ubijają.
Osta...
No możliwe.
No tak to wygląda.
<laughs> Każdy Francuz to robi. Trzyma w jednej ręce bagietkę, a w drugiej model wieży Eiffla.
No, a wiesz, ile muszą tam zrobić hajsu goście z dużymi stopami? Jak nic, zawodnicy N B A tam dorabiają. Mają takie nogi.
Rozmawialiśmy ostatnio o, o właśnie ugniataniu winogron. Że po prostu takie śmierdzące stópki ugniatające winogrona. A śmierdzące, bo dodają nowych bakterii, wiesz, do, do, tych, do tych winogron.
Mm.
I mm.
To jak te historie o piwie na przykład robionym z drożdży z macicy. Znaczy z pochwy.
Słuchaj, co? By, było coś takiego, coś mi
Nie słysz...
Piwo robione z drożdży z pochwy.
się kojarzy.
Było coś takiego.
Nie słyszałem o tym.
The Pussy Flavor. <laughs>
O.
W, w filmie, w takim śmiesznym, w którym Robert Downey junior grał czarnoskórego mężczyznę. Ja,
Ja w
O jaja w tropikach.
ja, ja, ja w tropikach, tam był soczek sfoczek.
tropikach. Tam był soczek z foczek.
<laughs> Soczek sfoczek był, tak.
Ojeju.
<laughs> E, chyba możemy kończyć dzisiejszy odcinek w takim razie.
Jeszcze jeden zmieścimy.
Jeszcze jeden zmieścimy?
Jest nawet piwo z drożdży z brody.
Z...
Tak, mielenie, Boże, to było, że piwo, czy coś takiego, że muszą najpierw rzuć liście <laughs> yy, i potem wypluwają te liście, tak? I wtedy, wtedy następuje fermentacja.
Powiem wam coś yy, i, i myślę, że możecie zgadnąć, co to jest, skąd to jest w ogóle Moż-
Dziękuję, no dawaj. No.
But wait, wait, wait.
możliwe.
Polski browar stworzył pierwsze świe- na świecie piwo waginalne. Zawiera bakterie z narządów płciowych dwóch modelek.
A to nie można na przykład swojej żony, tylko jakieś modelki, tak?
A no, bo rozumiem, bo ty chciałeś lokalnie.
Lokalnie <laughs> tak!
<laughs> Kraftowe.
Wspierać loka- lokalny biznes chciałem.
Kraftowe, nie.
E, paszczak.
Paszczak.
Paszczak. Co to jest?
To jest ryba.
Nie.
O Boże.
Znaczy nie, to jest gatunek ryby albo też rodzina ptaków, ale nie o to akurat chodzi. Istota z cyklu powieściowego o muminkach. Yy, występuje,
A nie pyszczek?
A, paszczak, no.
Paszczak?
występuje we wszystkich książkach o muminkach. Yy, Paszczaka charakteryzuje koncentrowanie się na jednej działalności, pracy zawodowej bądź hobby.
Influencer.
Jest w niej bardzo obowiązkowy i uważa ją za najważniejszą rzecz na świecie. Cechuje go także brak fantazji. Typowy pracownik korpo.
Ale paszczak jest jeden, czy to jest gatunek? Ja byłem słaby w muminki bardzo.
Eee,
Ja nie lubię muminków.
myślę, że to jest jedna osoba.
Okej.
Jedna osoba, bo to jest napisane, że to jest istota z cyklu powieściowego o muminkach.
Okej.
Który to jest w takim razie? Bo ja muszę to... Nie wiem, który to jest.
Mam tutaj zdjęcie, yy, ale nie.
Ja już patrzę.
To jest, to jest muminek po prostu zwykły. To jest zwykły jeden z muminków.
Prawda?
Tak, tak, no to wychodzi.
O, ostatnie wystąpienie Dolina Muminków w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Czy wszystkie Muminki zostały prze, prze, nagrane do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku?
Nie wiem. Wiem, żeby ksio- no, książki to były. Muminki.
Możliwe w sumie, bo przecież te wszystkie Dis- Disneya to też lata trzydzieste były w sumie. Królewna Śnieżka choćby. To wtedy już animacja była wystarczająco dobra.
A muminki, muminki z jakiego kraju są?
No to możliwe, że Muminki są tak stare.
Z Francji chyba. Nie ma napisane?
Mam tylko, że autorstwa Tove Jan- Jansson.
Nie, nie patrzę.
To mogę kliknąć, jeżeli
Klikaj.
Klikaj, dawaj.
pozwolicie. Szwecja.
Helsinki, Finlandia.
A, okej.
Fi, fi, fińska pisarka, malarka.
Teraz powiedziałeś Szwecja? Fińska.
Wymowa szwedzka, przepraszam. Fińska pisarka.
Okej, okej. Okej, dobra.
Tak, to akurat brzmi jakby coś, co zrobiła Finlandka. Muminki. Białe postacie mieszkające w wieży. Na łące.
Ja nawet nie wiem, na czym, ja nie wiem, na, na czym się to opierało, szczerze mówiąc.
Nigdy nie oglądałem Muminków.
Ja też nie.
Nigdy nie oglądałem Muminków.
No, średnio mnie jarały.
Ale powiem, że w Azji Muminki są przeogromne.
Takie czungusy.
Wielki, wielki franchi- franchise. Su- y, zabawki, y, przytulanki. Nie wiem, czy tam dalej nie są kontynuowane Muminki.
Moja też siostra miała wszystkie części książek, przeczytała i lubiła Muminki.
W ogóle the fuck, książki są o tym? Ja pierwszy słyszę, że to są książki.
Tak, to są książki.
Obecnie y, historia muminków i ich siedzenia w wieży to polegało na tym, że oglądały Netflixa na przykład. <laughs> No nie?
O.
One wiedziały już wtedy o wirusie.
Jak, jakby prze, prze, przerzucić ich historię z tamtych czasów na obecne realia, tak by to wyglądało. <laughs> Ja tak sobie to wyobrażam.
Tom i Jerry. Jak się, jak Tom to ba, Tom to była mysz, tak?
No Kargul, Kargul i Pazak.
Tom to była mysz?
Tom to był kot, a Jerry to
Tom to był kot.
A Jerry to była.
była mysz.
Jak, jak Jerry się dowiedziała, że będą teraz siedzieć razem w domu dwadzieścia cztery godziny na dobę. Przemoc domowa.
Zawsze to, Tom i Jerry yy, na plus. Zawsze lubiłem oglądać na Cartoon Network.
Widzieliście akcję naszych celebrytów, którzy próbowali się włączyć w rozmowę o przemocy domowej?
Nie.
Naszych influencerów znaczy?
Nie.
Naszych influencerów polskich.
Później wam, później wam pokażę. Beka.
Nasi polscy influencerzy.
Beka!
Wiecie, wiecie, jaki jest odcinek ostatni Toma i Jerry'ego?
To wszędzie to pisali już, że położyli się razem na torach?
Okej, dobra.
Dobrze pamiętam?
Tak, tak. I się kończy dźwiękiem pociągu nadjeżdżającego.
Dlaczego się położyli na torach?
Bo coś tam z kobietami chyba było, że złamali serca.
Nie wierzę, nie wierzę w coś takiego.
Coś takiego było. I że położyli się na torach i koniec, ostatni odcinek to był.
Nie wierzę w coś takiego, że to jest dorobione.
Ja też nie.
To, to musi być dorobione.
Myślę, że po prostu odcinek się kończył, że kończy się inaczej, a internet to przeinaczył.
Wow, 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 wow. A, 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 a parodia Ka- Kaczora Donalda, w sensie, że to było wydane przez Disneya, że Kaczor Donald był hitlerowcem, nazistą. Jest na YouTubie to do dzisiaj dostępne. Że ma, że ma swastyki, wszystko i to zrobiło, zostało zrobione jako parodia tego, jak wyglądają naziści w tamtych czasach wyglądali. Że wiecie, że... Yy,
Ale to było jakiś tam czterdziesty czwarty albo coś takiego.
tak.
A Tom i Jerry powstał później. Kiedy musiał być family friendly już chyba.
Fair enough. Fair enough.
Tak zakładam przynajmniej.
Może kiedyś wylosujemy?
Toma i Jerry'ego?
Ja bym chętnie. Zawsze pamiętam Sylwester. W Nowy Rok zawsze był Tom i Jerry na Cartoon Network od rana. Był taki maraton.
Było takie coś?
No, maraton cały był. Ja z tatą siedziałem i oglądałem.
Ze wszystkich bajek Tom i Jerry?
Wszystkie odcinki Toma i Jerry'ego. Maraton był. Toma i Jerry'ego.
Jak kiedyś byłem u cioci przez trzy dni u niej nocowałem, to tam nie było nic do roboty kompletnie, bo oglądałem Cartoon Network. Tam był jedyny kanał taki dla dzieci. I przez trzy dni był maraton na Cartoon Network Scooby-Doo. Ja wymiotowałem nimi po trzech dniach.
To jest najgorsza bajka, jaka powstała.
Ja byłem fanem, byłem wielkim fanem Scooby-Doo.
Wymiotowałem.
Scoobiego Doo. Ale, ale potem, potem wydoroślałem.
Oglądałeś filmy?
Byłem w kinie na dwóch częściach.
Kurde, obejrzałem, miałem na V H S-ie dwie części.
I, i wtedy potem stwierdziłem, jak już powiedzmy trochę dojrzałem, urosłem, no to, no to stwierdziłem, że kurde, to jest dramat. <laughs> To jest dramat.
No, ja nigdy nie lubiłem jakiegoś, jakiegoś powodu Scooby-Doo. Nudził mnie Scooby-Doo. Nie wiem czemu. Hmm. Pszczółki Mai strasznie nie lubiłem. Zawsze jak były dobranocki i że była pszczółka Maja, to miałem takie, no zjebany wieczór, dzięki T V P.
Nie oglądałem Sztuki Mai. <laughs> Ja, jak takie pierwsze, jeden z pierwszych moich wspomnień z dzieciństwa, to jak oglądałem Miś Uszatek.
I szedłem sobie. Mhm.
No.
Nienawidziłem tego. <laughs> To był najgorsze.
A to ja to oglądałem chyba.
Się te, ta lalka taka chodząca, paskudnie to wyglądało, nie?
No nie, bo to było stop motion, tak?
Znaczy paskudnie, po prostu, no, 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 no.
Chyba tak.
To było chyba stop motion.
Tak.
Tak tego nie lubiłem, tak mi się nie podobało.
Ja, no trochę mnie to y, takie w osłupienie, może taką niepokój we mnie wprowadzało.
To nie,
A to ja go lubiłem.
Trochę.
to nie było jako pod... Jak to się nazywało? Podwieczorek? Nie.
Dobranocka.
Dobra, dobranocki, dobranocki.
Wieczorynka, dobranocka.
Wieczory.
To nie, to nie, to nie oglądałem.
No wieczorynka.
Znaczy, to nie jest wieczorynka, ale pamiętam, że jak byłem mały, kochałem strasznie yy, o ludziach żyjących w, w żyłach, że oni byli krwinkami,
Było sobie
Tak, tak, tak.
krwinkami.
Było sobie życie.
życie. Było sobie życie.
Było sobie życie. To lubiłem strasznie, to było fajne.
Było sobie życie, było zajebiste.
I były dwie wersje. Jedna o ciele ludzkim, a druga o historii ludzkości.
O, podróż, o podróżnikach była.
Tak, tak, tak. O, obydwa
To,
Podróżnicy, historia, tak.
były zajebiste.
to o tych podróżnikach, czy tam historii nie lubiłem, ale to z tymi krwinkami to strasznie uwielbiałem. To było strasznie miłe.
Mega było, to prawda.
Wtedy się dowiedziałem.
<laughs> I te wszystkie mamy teraz. Ej, krwinki, gdzie tak szybko biegniecie? Do kutasa.
<laughs>
Boże.
Tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek, kochani.
Optymistycznym akcentem, erotycznym wręcz.
Op- op- optymistycznym bardzo.
Rozpalony Krzysztof żegna was.
Czerwony jak cegła, tu, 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 nagrzany jak piec.
Nagrzany.
Ale ej, ja, ja pamiętam, że wtedy się dowiedziałem, że krew, nosi, krew nosiła tlen, tlen, tak, tak na pleckach.
Muszę ją mieć. Tlen na pleckach.
Dochodzili do serduszka, taki tacy zmęczeni dochodzili do serduszka chyba i w serduszku byli jakby od...
Tak, tak. Odbierali od nich tą paczkę.
Brali ten tlen i tak się jakby odnawiali się, jakby brali
Tak.
Tak, tak, bo...
prysznic i brali następny i szli dalej, zadowoleni byli. Znaczy, no nie z serca, z płuc, ale...
No, twój stary pijany krwi <laughs> nosił tlen na plecach.
<laughs> I tam była taka służba, te białe krwinki, które, tak, były białe krwinki, mieli takie samochodziki policyjne.
Tam była taka laska. Tam była taka laska. Tak, i napierdały pałami. No to idealny świat.
Te ba- bakterie i próchnice w zębach.
No.
I zawsze było y, tymi złymi, zawsze były tylko dwóch, dwie postacie, dwie postacie.
Tak, tak, tak.
I zawsze wiedziałeś, że one coś złego muszą od,
I ten
Tak.
odwalić.
odcinek specjalny na osiemdziesiątego dziewiątego, jak zrobili im ścieżkę zdrowia. Żartuję.
<laughs> They are up, not, uh, they are up no good.
Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego y, odcinka naszego programu Kopiuj Wklej, w którym ja byłem hostem Paweł Rosa.
E, był napalonym ogierem.
I Krzysztof Krysiak opowiadał najlepsze żarty.
Napalonym ogierem w okolicy.
Napalonym ogierem był.
Ej, dokąd tak biegniecie? Słuchać kopiuj wklej! <laughs>
I Janek też był tutaj, tak jako trzecia osoba poboczna. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy wam bardzo. Do zobaczenia.